No cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, troszeczkę mi brakowało, troszeczkę mnie nie było na tym YouTubie akwarystycznym, ale już spieszę z nową aktualizacją, więc jeszcze tylko startówka i zaczynamy. Na początku chciałbym Wam przedstawić kilka ujęć, które udało mi się zrobić zaraz po, można powiedzieć, odpaleniu się światła z taką inną poświatą. Oczywiście tutaj nie regulujcie Wy nic, ani ja też nie grzebałem, jeżeli chodzi o kolorystykę, ponieważ przy, można powiedzieć w cudzysłowie, wschodzie słońca w tym zbiorniku, przypominam, że jest tu lampa Chihiros Vivid Mini i po prostu wschód słońca, ten przysłowiowy wschód słońca trwa tutaj 2 godziny i tak samo zachód słońca też jest ustawiony na 2 godziny. Dlatego w ciągu tego rozpalania się tego światła w tym zbiorniku można zaobserwować różne temperatury barwowe z tej lampy, jak i w różnych, można powiedzieć, kolorystykach oświetleniowych poszczególne rośliny się pojawiają, pokazują i ujawniają swoje kolory lub no, czasami można zauważyć też i te brzydsze strony roślin, ale z tym to się da jeszcze cokolwiek zrobić. Słuchajcie, tak jak już w shortach wspominałem, nie wiem, czy do wszystkich to dotarło, czy po prostu ktokolwiek ogląda te shorty, ale biorąc pod uwagę wyświetlenia, jakie są na właśnie karcie short, można powiedzieć, że część osób, część z moich subskrybentów widziało to, ewentualnie w większości tylko i wyłącznie przypadkowi obserwatorzy shortów. W każdym razie wspominałem tam, że nie chcę już z pewnego względu używać no, wody RO z wodą kranową. Chciałbym tutaj się skupić na tym, żeby używać już w końcu mineralizatora. Ostatnia moja przygoda z mineralizatorem to był właśnie mineralizator Wimi, do którego się zraziłem z tego względu, że no, jak większość akwarystów wspominała, była jakaś wadliwa partia, ewentualnie coś po prostu tam nagrzebali, pogrzebali i ten mineralizator, który był bardzo dobry w połączeniu z nawozami właśnie Wimi, coś się z nim zepsuło. No i finał był taki, że wielu z nas po prostu stwierdziło, że nie będzie go używało, a między innymi ja też byłem jednym z tych akwarystów, mimo tego, że no, dość długo próbowałem walczyć i starać się coś tam na tym mineralizatorze zrobić, ale tak jak wiecie, no niestety nie poszło. W każdym razie stwierdziłem, że idę w stronę mineralizatora, a skłoniło mnie do tego ostateczna Ostateczne takie przemyślenie, ponieważ po tam dość krótkim urlopie przyjechałem do domu. Oczywiście na szczęście akwarium nie wróciło do stanu no, sprzed tam paru miesięcy, gdzie miałem problemy z nawożeniem. Jedyny minus albo jedyne po prostu wada tego wszystkiego to było to, że strasznie szyby zarosły. Zapomniałem się dopytać też córki, ponieważ ona została w domu i no, miała pieczę nad tym wszystkim, więc poprosiłem ją, żeby raz dziennie podawała rybom oczywiście jedzenie. No i nie wiem, na ile sobie to po prostu przypomniała, czy miała to w głowie, żeby raz dziennie dać też jedno kliknięcie właśnie nawozów Wimi. Jeżeli systematycznie to stosowała, to no fajnie, jeżeli nie, no to może i nawet uratowała ten zbiornik, ponieważ tak jak mówię, tylko i wyłącznie minusem, jaki ten zbiornik ujawnił po tygodniowej przerwie nad moją pieczą, to było to, że konkretnie, można powiedzieć bardzo konkretnie, zarosły szyby. No i po przeczyszczeniu tych szyb, po przetarciu ich tak z grubsza, ponieważ tam czyścikiem, ponieważ planowałem podmianę wody, ale jakoś po urlopie jeszcze była praca i tak dalej. Weekend dość mocny w pracy, więc to odkładałem tak z dnia na dzień. Miałem zrobić podmianę, ale właśnie po przeczyszczeniu szyb pokazało mi się na różnych elementach w akwarium taki brązowy nalot. Stwierdziłem, że mogą to być, jeżeli dobrze pamiętam, krzemiany, czy jakoś tak. Te 10 litrów wody kranowej mogło na tyle zawierać właśnie krzemianów, że coś tutaj nie pykało w tym zbiorniku. Zobaczymy, jak teraz zbiornik się będzie zachowywał. Oczywiście to też pierwsza podmiana, ponieważ była troszeczkę później, planowałem ją w poniedziałek, a skończyło się w czwartek, z tego względu, że czekałem na dostawę właśnie mineralizatora. No i tutaj poszedłem w kierunku Salty Shrimp GH. Zastanawiałem się też nad KH, GHKH, ale wyczytałem tam właśnie, że żeby osiągnąć GH na poziomie 6, no to KH o połowę jest tylko niższe, czyli gdzieś tam na poziomie 3, a nie chciałem mieć tak wysokiego KH. Wolę i zauważyłem, że akwarium lepiej się zachowuje, jak to KH jest bardzo nisko, no ale wtedy trzeba niestety uważać na to, aby nie wpuścić za dużo CO2, bo można sobie przytruć troszeczkę ryby. Dlatego Wskazane jest mieć albo kontroler pH przy takim niskim KH, albo po prostu stały test na CO2, żeby cały czas kontrolować właśnie to, co się dzieje w zbiorniku, żeby nie było za dużo tego CO2, żeby nie było jakiejś przyduchy. Ja postanowiłem troszeczkę wyżej podnieść wyloty z filtrów, żeby troszeczkę ta woda była merdana, żeby ten ruch tafli wody był, żeby w razie czego no, w nocy przede wszystkim, żeby to CO2 nie było za dużo. Zastanawiałem się też nad tym, aby na noc zakręcać CO2, ale w moim układzie jest to troszeczkę uciążliwe z tego względu, że ten mój zaworek Camozzi no już chyba troszeczkę lat się wysłużył, już ciężko jest ustawić tak precyzyjnie te 1-2 bąbelki. Staram się tak koło 2 bąbelków na sekundę, żeby leciało, powiedzmy półtora, o coś takiego, żeby półtora tego bąbelka leciało na minutę. I to się wszystko fajnie rozpuszcza w tym moim dyfuzorze. Może to tylko przypadek, może to po prostu ze względu na to, że jest mniej KH w zbiorniku, mniej tych pęcherzyków CO2 też wylatuje z tego wylotu z filtra i może szybciej się rozpuszcza albo coś, no nie wiem, albo to tylko moje takie złudzenie, ponieważ tam też jest ten wylot z tego fan jedynki i on bardziej myrda tą wodą i te pęcherzyki szybciej się po prostu rozbijają. No nie wiem. W każdym razie jest to pierwszy tydzień na mineralizatorze Salty Shrimp. Można powiedzieć, że przy tym stanie wody, ile ja wymieniam tej wody, czyli no można powiedzieć, że spokojnie 50% wody jest podmieniane co tydzień. To za tydzień powinno być tak, że już cała woda w tym zbiorniku jest podmieniona. Teraz no, troszeczkę tylko rozcieńczyłem tą wodę, która jest w zbiorniku, więc jakichś tam cudownych efektów się nie spodziewam. Myślę, że też inaczej. Zastanawiałem się też, czy robić, bo widzicie, że jest i przycinka w tym zbiorniku zrobiona, jest tam troszeczkę porozsadzane, coś tam się podziało z tymi roślinami. Nie zastanawiałem się, czy po prostu jest sens, albo czy bezpiecznie będzie robić też taką mocną przycinkę w momencie, gdy robię taką zmianę w akwarium, czyli przechodzę z wody, można powiedzieć, RO z kranową na czystą wodę RO, no, wzbogaconą tylko mineralizatorem. Obawiałem się, czy nie wystąpi znowu jakieś tu komplikacje, czy znowu nie będę potrzebował kilku tygodni, miesięcy, żeby doprowadzić ten zbiornik do porządku, ale póki co widzę, że jest ok.
Zauważyłem, że pojawił się, bo dzisiaj jest trzeci dzień po podmianie wody i zauważyłem, że już jakiś delikatny pyłek pojawia się na szybach, ale nie wiem, czy po prostu to jest powód tego jest to, że nie doczyściłem dokładnie szyb, czy już coś tam się pojawia. No zobaczymy. Może to też być właśnie skutek tego, że wcześniej, gdy mnie nie było, no, córka troszeczkę czasami zapominała o tych dawkach nawożenia i może też jakieś tam sobie różne dysproporcje się pojawiły. No zobaczymy. Tak na koniec jeszcze podsumowując wszystko, oczywiście, tak jak mówiłem, nie spodziewam się cudów. Po tej pierwszej podmianie, po tym pierwszym użyciu Salty Shrimp, myślę, że następna podmiana albo dopiero gdzieś tam trzecia, czwarta może jakieś plusy przyniosą, jakieś pozytywy używania właśnie tego mineralizatora. Ewentualnie <laughs> no, nie spodziewam się tu jakichś niespodzianek, ponieważ nie tylko ja używam tego mineralizatora i po prostu ludzie sobie chwalą. Ewentualnie może być tylko jakieś tam komplikacje, albo trzeba będzie coś, jeżeli chodzi o nawożenie, po prostu coś pozmieniać, bo inaczej mogą reagować rośliny, mogą szybciej zacząć rosnąć, ewentualnie przez te pierwsze 2-3 tygodnie mogą troszeczkę marudzić, bo będzie właśnie zmiana parametrów wody i po prostu coś tam może się wydarzyć, ale nie, tak jak mówię, nie spodziewam się tu jakiegoś szału, ani też problemów, więc najbliższe te 2-3 tygodnie pokażą, czy to był strzał w dziesiątkę, czy po prostu strzał w kolano i znowu będą problemy. No dobrze, jeżeli chodzi o przycinkę, to też nie ma co za bardzo się tutaj rozwodzić, bo wszyscy widzicie, jak wygląda zbiornik teraz, a wiecie, jak wyglądał w poprzednich tygodniach, bo jeżeli śledzicie mój kanał, to dobrze zdajecie sobie sprawę, jak to wszystko wyglądało. No, z tygodnia na tydzień jest coraz lepiej i jestem z tego powodu zadowolony. No i mam nadzieję, że te wakacje, ten czas letni, który, no, jak wiecie, każdy ma jakieś inne chęci do pracy i więcej chęci do przebywania na zewnątrz, więc na tą akwarystykę różnie to bywa z tym czasem, ale no, systematyczność powinna nas jeszcze trzymać tutaj. W każdym razie będę starał się też i systematycznie wrzucać jakieś filmy, jeżeli nie, to z góry przepraszam, bo po prostu praca. No. Tyle mogę powiedzieć, więc na zakończenie oczywiście jak zwykle no, życzę Wam powodzenia, życzę radości z Waszego hobby, no i do usłyszenia w kolejnym filmie. Pozdrawiam Was, cześć.